Eee, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii zagrajmy w Shin Megami Tensei trzy Nocturne na ślepo. To co, zjeżdżamy. Pewnie dużo za głęboko w porównaniu do tego, jak daleko chciałbym pójść. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. O, super, schody w dół. Czyli pewnie idę w dobrą stronę. Bo logika nakazuje, że jeżeli idziemy schodami w dół, to prędzej czy później będą też schody w górę. Aha. O, drzwi. A za drzwiami rampa. Kolejna. A, uwielbiam to. O, super. Nie ma to jak wszystkie na raz efekty się kończące, prawda? To jeszcze raz, czemu ja się nie poszedłem uleczyć? Nie wiem, bo głupi. Tu strony. Okej. O, coś nowego? A nie, tylko te. No dobra. Bomblane. Naprawdę. W momencie, kiedy przeciwnik jest podatny na typ, atak typu Expert, ten atak, którego używa jeździec, nie ma prawa nie trafić. A jeżeli nie trafi, to znaczy, że robimy coś źle. Typu mamy cztery sukukarzy na sobie. Dwie sekundy. A przeciwnik może mieć cztery sukukarze. A, dobra. Climb the ladder. Climb the ladder. O, super. Okej. To ma sens. Chyba że go w ogóle nie ma. Ile tego? Uf, nie trafił. To jeszcze, żeby nie trafił, to by było fajnie. Ale tak dobrze to nie ma. Chyba. A jak to było z Kajwanem, bo już nie pamiętam. No super. To nie miało prawa się stać. Wszyscy dobrze o tym wiemy. Znaczy, wydaje mi się, że wszyscy. Czy Kajwan wie, to nie wiem. I że to było jego sła... No i coś boską. Trafiłem go po słabości i jeszcze... E, pff. Mówiłem już coś na ten temat, prawda? Co zamienił? Uznaję to za kiepską kpinę. No dajcie spokój. Zamieniać Dark Mighta, skilla, który tyle razy już mi ratował tyłek?
Aha. Czyli zjadę tam. Hmm. Czyli chyba muszę, tak naprawdę. Prędzej czy później się tu dostać. Hmm. Gdyby nie to, że tu nic nie ma. No jasne. Okej, rozumiem. Przyjąłem do wiadomości. To ja się kultuję. Oh wait, wiedziałem, że o czymś zapomnę. Stone i czakra do Lalo. Kiego. Zresztą nie tylko. Dla wszystkich po trochu. Aczkolwiek te czakra dopy znowu mi się kończą. Jezu. O, Gog Magogi, dobrze pamiętam? Dobra, idziemy dalej. Przede wszystkim Magatamy chcę sprawdzić. Gehenna powinna mi dać Magma Axis. Przy najbliższej możliwej okazji. Podkreślam, powinna. No nie, tam nie ma po co chyba wracać. Chyba że to ja o czymś nie wiem. Jednak tamtędy trzeba jechać, ale to wątpię. Dobra. I Godbą. I z ponadkami fizycznymi. Jak zwykle pomaga. Okej, plus do siły. I nauczyłem się Magma Axis, który działa jak One Enemy Type Fire. Teraz jak to się ma do Hellfire'a? Będę musiał sprawdzić. Aczkolwiek podejrzewam, że będzie to znacznie mocniejszy czar niż ten Hellfire. Tu już tylko ale tutaj mi został tam czar Expert, Diarama, Tarukaja. W sumie na razie mogę dać tą. W ten sposób jestem podatny tylko na jeden żywioł siłą rzeczy. Eee, pff, czy ja chcę na pewno do góry? Ha, w sumie? Nie wiem. Mogę chcieć.
Aha, super. Kolejny save point. To wcale nie musi świadczyć o tym, że idziesz w dobrą stronę. Albo o tym, że będzie bezpiecznie. Chociaż z drugiej strony. Okej, super. No kolejne drzwi. Jej. Ach, tak, tyle było z moich ambitnych planów mocarstwowych. Eee, na z czystej ciekawości, skoro już mam okazję, to zaraz spróbuję sprawdzić, jak dokładnie zadziała Magma Axis. I pewnie zaraz zacznę. Co? To H P źle? To był zwykły A. Nawet nie próbuj. Au. To bolało. Nie faktu, że Magma Axis jest całkiem fajną umiejętnością, zwłaszcza na bossów. W dodatku pomaga Kaji jednej czy dwóch. Tylko podejrzewam, że będę miał lekki problem z maną, ale oprócz tego nie powinno być większych trudności z maną, z hapkami i z leczeniem. To chciałem powiedzieć. Zwłaszcza, że, że zazwyczaj mój bohater jest ostatnią osobą, e, która dostaje tury. O, super. E, Pisaka. Jest super. Eee, chakra drop. Pisaka Lightoma. Kolejnego ma. Jeju, dajcie spokój. Jeszcze ta runda. To diabła z wami. Jeszcze gdyby nie trafił, to on się bulwersował. No i dobra. Aha, już sobie gdzieś poszedłem. Fajnie było. Tutaj jest zjazd rampą. O, super. To diabła z nimi. Wyj te wasze parszywe tunele. Jeszcze niżej! Ja się też tam bać tego miejsca. Tu jest zbyt dużo tych przejść. Wiedzia.
Jezusie przenajświętszy. Gdzie jest moje Mahamajo? Może Mahamaon? Serio? Znaczy, serio? Hej, fo. Mam dziwne wrażenie, że właśnie dostałem dosyć przepakowany czar w mojej ręce. Aczkolwiek to może być tylko moje złudne wrażenie. Te. Do czasu aż nie zacznie mi brakować H P-ków. dwadzieścia cztery na siedem. A... Aha, super. No super, drzwi w jedną stronę. Właśnie o tym marzyłem, panowie. Dokładnie o tym i o niczym kurczę innym. E... Dobra, czyli tak, tędy. Dwie lory. O cholera, to nie było mądre. Chociaż... Magmaxis! Boink! I przy okazji nie teraz many. Nie, a wyleczyć hapeki zawsze łatwiej. E... Hmm. Podejrzewam, że z tamtego punktu najlepiej będzie, jak spróbuję przejść. Super. Pass. Oh wait, Maradzi time. Okej. Trafuri. Zamiast charyzmy. Nie, teraz Makadża. O. Zaś nauczy Mudon. O, skrzynka. Błagam, powiedzcie, że fazy idą. Kuźwa. Jeszcze. Nie. Jezusie przenajświętszy. Najgorsze jest to, że ja doskonale wiem, że ta skrzynka jeszcze chwilę musi tutaj odestać. Że się tak wyrażę. Cześć Kajwany, dawno się nie widzieliśmy. Ona musi odestać przynajmniej do szóstej fazy. Jeżeli chcemy z niej wydobyć najlepsze nagrody. To, to już zdążyłem zauważyć. Cezar? Mam. No dzięki za kasę, którą i tak bym od ciebie wyłudził walcząc z tobą.
Eee, pff, wiecie co? Gazbą. Boink. Mahamon. Myślicie, że nie mogę trafić? Bo po co? Nie za często trochę te... Ojeju, nie. Nie chce mi się. Ok. Trzecia, czwarta, piąta, szósta. Chyba. E, p, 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 Boże. Lightball. Stoma. Dobra, i mogę pracować. Tutaj widzę, że to było przejście w jedną stronę, więc wielkiego wyboru tak naprawdę nie mam. A no właśnie. Climb the ladder? Climb the ladder. Piętro wyżej. Hmm. No jeszcze piętro wyżej, jak miło. Może wreszcie się jakoś stąd powoli zacznę dostawać. O cholera, Hellfire? Serio? Dobra, teraz tak. Guards na Kajwana, bo Kajwany mnie zawsze irytują. Ciekawe dlaczego. Ciekawe, czy ktoś jeszcze pamięta tą fałszywą walkę. Jeżeli tak, to chyba wiecie, o czym mówię. Ten Cerber jeszcze żył? No i też nie, to parszywa bestia miała punktów życia. Okej, teraz w lewo czy prawo? O, save point. Czyli chyba nawet idę dobrze. Ej. E, pff, dobra. Piętro wyżej. Nie gadajcie, że wreszcie dobrze wychodzę. Czekajcie, bo jeszcze zacznę w to wierzyć. <gasps> Nie. Wyszedłem. Co to za święto? Udało mi się wyjść. And nope. Hmm. Aha. Czyli Hikao ma dla mnie jakąś nieprzyjemną niespodziankę. Bardzo mnie to cieszy. Nawet nie wiecie jak bardzo.
Ale spójrzcie, ile ten Cerberus jest w stanie na siebie przyjąć. Blisko sześćset punktów obrażeń. Dobra. Nie to często... O Boże. Zlitujcie się. Au. Jeżeli to mnie zabije... To mnie nie zabiło. Jeżeli by mnie to zabiło, to nawet nie wiecie, jak wielka byłaby moja złość, to nawet pomimo tego, że save point był dopiero co. I się diabły. Ile jaka mam? dwieście trzydzieści sześć tysięcy. Tamta Magatama kosztowała chyba trzysta sześćdziesiąt, z tego co pamiętam. Masakra. No światło i repro się skończyły. Jej. Tak? Hmm. Okej. Okay. O, skrzynka. Skoro znowu wypadałoby poczekać. Gdzie trzecia faza? Czwarta faza. Piąta faza. Szósta faza. Siódma faza. Vitality Incense. E, Boże. O. Jej. Moje hapeki. Tak poszły do góry chyba. Powinny przynajmniej. E, dobra, i w którą stronę tędy. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Czyli wychodzimy na górę. Wow, jakż tak dziwnie kolory były przedstawione. Co to? A, aniołek. Nie! Nie mam nawet. Nie wiem, coś było skąd, skąd miałbym mieć coś takiego jak Aga. Szpagat. O, patrzcie, uciekają ode mnie. O, skrzynka. Stone. A, to chyba to jest Diet Building, o którym tak, tak wiele mi mówiono. Chyba, że o czymś nie wiem. Nie, to jest Diet Building. Ale to jest chyba świątynia w sumie. Hmm. To miejsce wygląda znacznie bardziej elegancko, że się tak wyrażę. O, zagubiony. Ostrzegam cię, opuść to miejsce natychmiast. Ten zbiór Magatsuhi jest w posiadaniu Nihilo. Nasz Bóg niedługo zstąpi z niebios i wtedy otrzymamy nasz reason. Jeżeli nie opuścisz tego miejsca, twoje życie będzie ceną. Odejdź, zagubiona owco. Hmm. To jeszcze raz, czemu ktoś wierzył, że ja go posłucham? Przede wszystkim, czemu on wierzył, że ja go posłucham? It's a good time terminal. Jak nie wiadomo, gdzie się wrócić, to wracam do Asakusy. <laughs> Okej. Wyleczyć się, to przede wszystkim. Kiedyś te ceny były porażające, teraz nie są aż takie złe. O Boże, zapominam, że te demony są. Dominus! Jeszcze po słabości. Dobra. Okej. Czy mogę coś ciekawego sfuzjować? Matador. Hmm. Next. No spoko, gdyby nie to, że nie mam poziomu. No? Tak, teoretycznie mogę jak z Beijing, żeby zdobyć Kali. Która wydaje się całkiem w porządku, podobnie jak zresztą jak i Cerber, który w dodatku dostanie... Hmm. W sumie czy Beijing ma coś, na czym mi zależy? Attack All. I względnie Void Mind. Ty masz Tarukaja Warcry. Attack All przede wszystkim chcę, jeśli już. Powiedziałem Attack All. Powiedziałem... Jaka Boże, umiejętności są przydatne, ale nie ma Attack All. A, super. A, Boże. Attack All... Attack All Guillotine... Kurde. Momencik. Jakby się ktoś pytał, tak wygląda moja nowa Kali, której prawdopodobnie będę używał na wszelkiego rodzaju walki z bossami. Stasis Blade, jestem pe... niemalże pewien, że już raz widzieliśmy. Boże, to był Bind? Okej. Deathbond wydaje się dosyć przydatny, bo atakuje losowych przeciwników, atakuje, atakuje wszystkich przeciwników normalnym atakiem, ten Tarafu, Boże. Teraz mnie to denerwowało, że... Oprócz tego żadnych zmian w mojej drużynie nie dokonywałem. Innych magatam nie mam zbytnio co zakładać. Chwilę, ja nie zapisałem gry po sfuzjowaniu tej Kali. I to jest chyba dobry moment, żeby to zrobić.